Bądź mną. Anon level 14. Wychowawca pyta, czy zrobimy Mikołajki klasowe. Wszyscy się zgodzili. Nawet ty. Jedna dziewczynka z klasy mówi: proszę pana, a do ilu złotych? Do 50 złotych. Następnego dnia robicie losowanie. Ty wylosowałeś twojego kolegę. Gospodarz klasy mówi: nie mówimy, kogo mamy i nie wymieniamy się. Wychowawca mówi, że mamy napisać, co chcemy. Ty napisałeś Pace of Card albo Lego Ninjago 71790. Mamy czas do 10 grudnia, czyli 9 dni. W domu mówisz starym, że Mikołaj. Twój kolega chciał myszkę albo słuchawki. Zamawiasz słuchawki. 5 dni później wracasz do domu. Stara krzyczy, że w twoim pokoju jest paczka. Dajesz słuchawki do torby. 10 grudnia. Bierzesz prezent do szkoły. Godzina wychowawcza. Dajesz torbę pod choinkę. Wychowawca mówi, ty masz rozdawać prezenty. Bierzesz pierwszy prezent i mówisz: Grażyna Kowalska, czyli ta gruba świnia. Co prędzej ją przeskoczysz, niż obejdziesz. Ostatni prezent twój. Dostałeś Lego. I pytasz, kto cię miał. Twój kolega krzyczy, ja. Mikołajki klasowe w tym roku są zajebiste. Profit!